Cześć, witajcie, z tej strony Łukasz, a to jest Biblia Kryptowalut. Słuchajcie, w tym odcinku zrobimy sobie losowanie konkursowe za konkurs styczniowy, w którym do wygrania, jak tutaj widzicie, było trzy razy po sześćset złotych. Tak, te wyniki miały być dwa dni temu, tam się spóźniłem przez tą przeprowadzkę, wiadomo, ale są, więc mam nadzieję, że tam przez te dwa dni tam nie macie, nie macie mi nic za złe. Też dzisiaj jest, słuchajcie, szczególny dzień, przynajmniej dla mnie, bo mam dzisiaj urodziny, dlatego podwójnie miło będzie mi w tym dniu zrobić dla was losowanie konkursu i po prostu w moje urodziny coś wam dać od siebie, czyli właśnie te trzy razy po sześćset złotych. Plus też tak sobie, słuchajcie, stwierdziłem, że zrobię dla was taki tutaj mały, dodatkowy konkurs w konkursie i też coś jeszcze rozdam, także słuchajcie e, uważnie, bo myślę, że będzie wam się to podobało. E, więc słuchajcie, zaczynamy bez zbędnego gadania. Tak jak słuchajcie, mówiłem w ostatnim odcinku, teraz na Bybicie jest promocja. Tutaj jeżeli tyle tam zrobimy depozytu, dostaniemy tyle nagrody w Bitcoinie za darmo. E, I tak stwierdziłem, że dla nowych osób, którzy tu jeszcze nie mają mm, konta, ja od siebie, ja trzem osobom, które jako pierwsze z mojego linku zrobią sobie konto plus zrobią tam jakiś depozyt z innej giełdy, sobie po prostu przynajmniej przeleją U S D T z Binance'a na, na Bybita, nawet jak to będzie pięć dolarów, żebym ja tutaj po prostu mógł potem odsiać te osoby, które są jakimiś botami, które tworzą fake konta, od tych, którzy nie tworzą fake kont. Tutaj widzicie, mam tu wszystko pokazane. Dodatkowo dam trzem osobom po dwadzieścia dolarów, także teraz szybko, jak że ktoś z was nie ma konta, albo jak ktoś już ma konto, ale jeszcze tutaj depozytu nie zrobił, to zróbcie sobie depozyt, przejdźcie sobie tam po prostu z Binance'a tutaj na Bybita mm, pieniądze i się zgłoście do mnie w komentarzu. Ja jakoś pewnie jutro wybiorę trzy osoby, skontaktuję się z nimi oraz rozdam im jeszcze dwadzieścia dolarów. Tam pewnie wam wyślę tam gdzieś to w U S D T, T R C dwadzieścia czy tam w R C dwadzieścia na wasze konto na Bybicie. Także taki mały konkurs w konkursie dla tych, którzy, którzy sobie tu jeszcze tego depozytu nie zrobili, czemu nie? Także jak już mieliście konto wcześniej, ale tu jeszcze żadnego depozytu wcześniej nie zrobiliście, zróbcie sobie go dzisiaj, tam po prostu prze-, przelejcie z Binance'a na Bybita jakieś tam parę dolarów U S D T może być, żeby po prostu tutaj mi się to odhaczyło, żebym wiedział, że nie jesteście ża-, żadnym botem. I ja wybiorę z komentarzy trzy osoby i im wyślę po dwadzieścia dolarów każdemu. Yy, dobra, słuchajcie. Mm. Lecimy tak naprawdę tutaj już z rozwiązaniem konkursu. Zasad-, zasady były takie, że wybiorę z tych odcinków tutaj styczniowych trzy osoby, które wygrają po te sześćset złotych. No to na przykład zacznijmy od, powiedzmy sobie, może tutaj o pięć top altcoinów na styczeń, taki popularny odcinek, więc sobie weźmy sobie stąd jedną osobę. E, tu jest taka strona comment picker kropka com. Ona jest legitna, tutaj żadnych cięć nie będzie. Czemu tu jest Facebook tylko? Nie, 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 my chcemy, słuchajcie, YouTube'a.
Yy, YouTube Comment Picker, tak? Damy YouTube Comment Picker. Dobra, no. Jesteśmy z powrotem. Daję tutaj ten link z tego konkursu. Daję filtruj yy, zduplikowane komentarze, żeby tam żadna osoba więcej szans niż jedną nie miała. I tutaj nam wylosowało, słuchajcie, tych osób dziewięćset pięćdziesiąt osiem. I daję tutaj start. Zaraz zobaczymy, kto tutaj wygrał jako pierwszy. Mikołaj Buchholz wygrał. Gratuluję, Mikołaj. Ja tutaj skopiuję twój link tutaj do Pages. I po prostu czasami tam osoby, wiecie, tworzą potem to samo konto z tą samą nazwą i starają się tam oskamować. To jest trochę żałosne, ale no tak czasem jest, więc sobie tu biorę link od razu, żeby tutaj takich zawirowań nie było. Mikołaj, wygrałeś, zgłoś się do mnie. Masz zawsze w każdym opisie pod filmem mojego maila. Zgłoś się do mnie i ja już tam wygraną dla ciebie naszykuję. Wyślesz mi adres, tam pogadamy i ci wszystko poślę. Dobra, słuchajcie, lecimy z kolejnym filmem. Teraz poproszę sobie sobie losowanie. Nie wiem, teraz może jakiś mniej popularny film. Dajmy na to, o, tutaj recenzja giełdy Kriptomat, niech będzie. Mm. Wchodzę, daję tutaj, znowu filtruj zduplikowanych użytkowników. Teraz ich tylko było sześćdziesiąt sześć. Daję tutaj mm, Start Raffle. Hucki wygrał. Dzięki za kolejny super materiał, spoko. I Hucki wygrałeś, tak samo jak Mikołaj. Zgłoś się do mnie na maila, powiem ci, co dalej robić. Tam jeszcze zrobię taką małą weryfikację, żeby już mieć na pewno pewność, że tutaj żaden skamer ci nagrody nie chce ukraść. I potem poślę ci twój pieniądz. Dobra, lecimy dalej. No i powiedzmy jako ostatni, taki powiedzmy... Ten był popularny odcinek, ten był mało popularny, ale nie, czekaj, słuchaj, czy on był miesiąc temu, czy on był w styczniu? On był w grudniu, dobra, dobra. Anuluję, anuluję, jednak nie wygrałeś, Huski, <laughs> sorry, to był w grudniu odcinek. E, dobra, jednak ty nie. Okej, to ten był taki mniej popularny, to tego wezmę, on był w styczniu na pewno, dobra. E, sorry, jak to oglądasz, no, taki mamy klimat. E, dobra, więc Huskiego usuwamy z naszego zestawienia, losujemy drugi raz drugą osobę. trzysta cztery, trzysta cztery osoby, dajemy losuj i wygrał Maciej Żuczkowski. Gratuluję. Tak samo jak Mikołaj, słuchaj, zgłoś się do mnie w mailu. Najlepiej, tak, w mailu. No, dobra i co? Ten był mało popularny, ten był popularny, teraz weźmy taki powiedzmy średni, żeby było sprawiedliwie. Weźmy na przykład no jakiś ostatni, no weźmy ten, o, czemu nie? Kopiuj link, adres, wsadzamy go tutaj, tu, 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 filtruj zduplikowanych użytkowników. trzysta pięćdziesiąt siedem osób się załapało, dajemy start.
Tom M. Też tutaj twój link biorę, daję trzy. Więc słuchajcie, Tom, Michał i Mikołaj, tak? To chyba byli. Wygraliście sześćset złotych. Zgłoście się do mnie, w opisie macie maila. Ja tam wam powiem, co dalej mm, zrobić i gratuluję. A tym, tym osobom, które się nie załapały, e, zróbcie sobie konto na Bybicie i, trzy, i trzem osobom wyślę po dwadzieścia dolarów. E, nawet jak już wcześniej mieliście konto, tak jak mówiłem, ale jeszcze depozytu tu jeszcze nie robiliście sobie, e, to też się jakby do tego możecie jeszcze zaliczyć, pod warunkiem, że oczywiście jesteście tutaj ode mnie. Więc to tyle. Sobie, tutaj sobie ten depozyt zróbcie i pewnie jakoś mm, jutro to rozlosuję i wam to rozdam. Słuchajcie, dzięki za uwagę. Ja dzisiaj chyba sobie kogoś do siebie zaproszę, tam jakąś małą zrobię posiadówkę, żeby tam uczcić moje urodzinki, chociaż powiem wam, że ja jakoś nie jestem fanem robienia urodzin. To jest takie, jakby każdy to robi, ja tak, no się fajnie jest, ale z drugiej strony no też w zasadzie po co, to jest normalny dzień, nie? Tam sobie zobaczę, co jeszcze dzisiaj będę robił. Pewnie będę przy kąpie siedział i nic, ale zobaczymy. Więc słuchajcie, dzięki wam, miłego w takim razie dnia wam życzę i do następnego. Hej!